Dzień dobry, witamy z Otalęży. Przed Państwem no, legenda polskiego rolnictwa, a także i sadownictwa C-330. Jak widać, sama naklejka już wskazuje TDI. Witam Krzysztofa Tkaczyka.
Dzień dobry, Karolu.
Powiedz nam co nieco o tej maszynie, bo wspomniałeś, że to nie jest 30, tylko jest też część tu od C-325, także to lata 60.
Tak, to było dawno, dawno temu, jak z fabryki wyjeżdżało, wyjechało jako C-325. Później nastąpiły modernizacje do 28, a w końcu do C-330. Także z 25 został tylko tylny most.
Tylny most, tak jest, bo nie miał fabrycznego zaczepu polowego. No i serce tych przeróbek, oprócz tego mówiłeś, tak, jest wspomaganie od Mercedesa.
Wspomaganie jest założone na... Tak, pompa jest od Mercedesa, wspomaganie jest na Orbitrolu. Kolumna została wyrzucona, został zamontowany Orbitrol tutaj z mocowaniem przerobionym.
Tak jest. No to może opowiedz widzom, powiedzmy, istotę działania turbiny w tym silniku i co ona nam, może co daje, to przejdziemy za chwilę, ale istotę działania turbiny i intercoolera.
No to turbina podpięta jest pod kolektor wydechowy. Napędzają ją spaliny wydobywające się z silnika. Obracając łopatki, skumuluje nam powietrze z filtra powietrza, jest z drugiej strony filtr powietrza, zaciągnięta jest rura, zaciąga nam powietrze z zewnątrz, kumuluje je. Ono się tutaj ogrzewa, bo turbina jest gorąca, dlatego jest zamontowany intercooler, który będzie to chłodził powietrze i trafia do kolektora ssącego.
Tak. Czyli mieszanka będzie uboższa w takim razie, będzie miała więcej powietrza.
Tak, więcej powietrza będzie. Bardziej sprężone ono jest, jest powietrza więcej.
No dobrze, więcej powietrza, więc bardziej sprężone powietrze. Tutaj stoimy sobie w dużym sadzie wiśniowym, ale co to da, co to daje w tym silniku? Jaki jest przyrost mocy? Ale właściciel i autor tej przeróbki mówił, że tu nie chodzi bardziej o moc, ale o moment obrotowy.
Tak, moment obrotowy uległ znacznemu zwiększeniu. Różnica jest odczuwalna przy jeździe na przykład z kosiarką. Lepiej się wkręca w obroty, lepiej się utrzymuje na tych obrotach, lżej po prostu ciągnik ma. Ale też przy takiej jeździe zwykłej z przyczepkami, czy na przykład w pługu jest różnica kolosalna.
Aha.
W pług dwójka, dwuskibowy pług Unia Grudziądz, ten ciągnik jak ciągał bez turbiny, no to tam było, że gdzieś tam miał pod górkę czy coś lekkie problemy. Czy ruszyć z miejsca, rozpędzić się. Po zamontowaniu tej turbiny uległo to znacznej poprawie, dużo lepiej się wkręca w obroty, nie widzi górek i w ogóle po prostu jest lepiej.
A przyrost mocy, bo fabrycznie silnik od C-330 ma, z tego co pamiętam, 29 koni mechanicznych.
Tak, dokładnie. Moc uległa jakiemuś tam zwiększeniu. Dokładnie nie wiemy jak, bo ciągnik nie był hamowany, ale oscylujemy, że jest to w granicach około 37 koni mechanicznych, 38.
No dobrze, w takim razie może uruchomimy silnik i damy widzom posłuchać, jaka jest różnica. Dajcie znać w komentarzach a propos pracy tego silnika, jak wam się to wszystko podoba.
Dobrze, to odpal.
Słychać charakterystyczny świst i rzeczywiście w porównaniu z fabrycznym silnikiem dużo szybciej ten silnik się zdecydowanie szybciej się rozpędza. Nie jest to zrobione w ostatnich tygodniach, miesiącach, tylko ten ciągnik już pracuje ładnych parę lat po tej przeróbce.
Tak, jak już została to turbina zamontowana, minęło jakieś 10 lat od tego momentu. Nic się z silnikiem nie dzieje. Nie było remontu robionego po zamontowaniu jeszcze, także nie ma najmniejszych problemów, wszystko daje radę.
Czyli potwierdzisz taki ogólnopanujący pogląd, może nie tyle pogląd, tylko fakt, że co byśmy nie mówili o tamtym systemie, o tamtym ustroju, to jednak tutaj jest duży zapas materiału, który wytrzymuje takie doładowanie.
Oczywiście materiały są mocne. Wiadomo, że wszystko w normie musi być, bo jeżeli byśmy dołożyli za dużo, to też by mogło być ze skutkiem negatywnym.
Nie, no tak. Tak jak pokażemy wam w filmie, który się za kilka dni być może ukaże, autor tej przeróbki opowiada, że nie sztuką jest wyżyłować silnik do granic możliwości, bo to oczywiście możemy zrobić, prawda? Tylko sztuką jest tak to wszystko dopasować, wyważyć i wyliczyć, żeby nam po prostu służył i żebyśmy mieli pożytek z doładowania.
Tak, żeby nie spadła nam wydajność, żeby nie zwiększyły się ilość usterek, ilość napraw, ale żeby po prostu wyciągnąć trochę więcej mocy i nie stracić na jakości.
Dokładnie.